Dzień dobry Państwu, Telewizja Narodowa, Jowita Jakubisiak. E, Otóż stoję przed wejściem kandydatów na debatę do Telewizji Polskiej. E, Tutaj Krzysztof Sanberger kilka dni temu zgłosił jakby chęć postawienia stoiska w sprawie całej akcji, którą prowadzi do Komisji Wyborczej, aby w końcu zaczęła sprawdzać legalność podpisów pod kandydatami na prezydentów, czyli samych podpisów, nie chodzi o dane osób, które dały podpis wsparcia, ale czy te podpisy w ogóle są prawdziwe, tak, czy nie są podrobione.
Tam jakaś strefa buforowa powstała teraz
I co tu się zadziało? Przyjechałam wcześniej, zajęłam miejsce na nasze stoisko.
przyjechał, musiał wjechać taki specjalny bufor, który Państwo aktualnie widzą, zrobiony tak barierek, jakaś tam kontrola aktualnie się odbywa.
Piękne miejsce, piękny trawnik, bardzo blisko wejścia, właściwie narożny. No ale przez osoby trzecie dowiedziałam się, że niestety to jest miejsce zarezerwowane na wóz policyjny.
No przed chwilą
No, poszłam w takim razie do policji i zapytałam się, czy to jest prawda. Policja poinformowała mnie, że tak, tu jest miejsce zabezpieczone na wóz policyjny.
blokował przejście, blokował
No, miejsce nie jest zabezpieczone, nie stoi tu żadna policja, niczego nie pilnuje, nie ma żadnej kartki informacji, więc tak sobie stałam, zanim się dowiedziałam po prostu, że to jest miejsce na wóz policyjny. No dobrze, policja to policja, pomyślałam sobie, okej, okay, no to postawię się <laughs> gdzie indziej. No i teraz co się dzieje? Proszę Państwa, w ciągu całego płotu trzydzieści jeden metrów bieżących zajął sobie Rafał Trzaskowski. Dlaczego? Otóż Krzysztof Sanberger zgłosił się jako pierwszy i Urząd Skarbowy, znaczy Urząd Miejski zadzwonił do niego z pytaniem, czy zgadza się na to, żeby po sąsiedzku też ktoś jeszcze stał. Oczywiście w dobrej wierze Krzysztof się na to zgodził i okazało się, że całe miejsce zmonopolizował Rafał Trzaskowski. Czyli trzydzieści jeden krokami liczyłam, trzydzieści jeden metrów bieżących sobie zarezerwował. No i w związku z powyższym, co się tutaj będzie działo? Przyjeżdżamy, przyjeżdża Krzysztof niedługo z naszym namiotem i prawdopodobnie postawimy się albo będziemy się kłócić z policją i postawimy tu, gdzie miał stać wóz, albo ewentualnie postawimy się bezczelnie pomiędzy jakimiś różnymi flagami Trzaskowskiego. Będzie wesoło. Zapraszam Państwa, zobaczymy, jak będziemy to dalej rozgrywać.
Tak, zgadza się.